Przyjechaliśmy do pana, ponieważ przeprowadziliśmy prowokację dziennikarską tak. I zakupiliśmy jako jaja konsumpcyjne jaja wylęgowe.
Aha.
I to są jaja, które wedle tych numerów, które mają nabite, pochodzą od państwa z fermy.
Naszej fermy?
Tak.
Tak. Mamy zdjęcie, pokażemy może panu.
Możemy panu pokazać Te numery.
No dobrze.
W jaki sposób możemy ustalić, komu...
Do ilu wylęgarni pan odstawia te jaja?
Nie, tylko do jednej.
Do jednej.
Tylko.
Gdzie?
Y, to jest zakład wylęgu. Ja, to znaczy ja w tej firmie jestem dwadzieścia lat, nie? A wy kupiliście te jajka skąd w ogóle? Że, że, że...
Od,
Jako jajka konsumpcyjne.
Ale, ale skąd?
od handlarza takiego.
Od handlarza, który na pewno jest pośrednikiem i do tego, jak wiele na to wskazuje, nielegalnym pośrednikiem.
Takiego handlarza.
Pytanie, skąd on ma te jajka?
Ten, no do tego to ja już nie potrafię powiedzieć.
No bo pan wie, że one powinny być zutylizowane.
To są te, gdzie zarodki obumarły.
Tak, no to na pewno idą do, do utylizacji, a co, co później się z nimi dalej dzieje, no to ja też nie wiem.
Nie słyszał pan o tym, żeby one wracały na rynek w jakiś sposób?
Nie spotkał się pan z tym? Absolutnie.
Halo?
No, dzień dobry.
Kupiliśmy podczas prowokacji dziennikarskiej jajka, które mają numery pochodzące z państwa firmy. To są, to były jaja wylęgowe, które zostały sprzedane jako jaja konsumpcyjne.
Nie możemy za wszystko odpowiadać, bo generalnie pani dostała jajka, no nie ode mnie, także no nie, nie, nie tędy droga, tak? Ja stoję na stanowisku, że my oddaliśmy te jaja do utylizacji uprawnionej w firmie. Mam na to wszystkie dokumenty, to oczywiście jeżeli będą jakieś kontrole uprawnionych organów, to jak najbardziej wszystko zostanie ukazane. Natomiast ja pani nie pomogę w ustaleniu, w jaki sposób te jaja się u pani znalazły, no bo ja tego nie wiem.
Działalność
Oficjalnie ci państwo, od których kupiliśmy paletę jaj wylęgowych jako jaja konsumpcyjne, prowadzą piekarnię.
Gdzie? No nic na ten temat nie wiem.
Proszę zobaczyć. To jest pod sam moment przekazania nam tego towaru, to była zamówiona cała paleta jaj
Wielkopolski.
W takiej sytuacji to zarządzę kontrolę tych, tych, tego, tych, tej piekarni, żeby sprawdzić, czy, czy rzeczywiście taki towar jest, czy go nie ma. No nic więcej Państwu nie odpowiem w tej chwili. Zaraz zarządzimy kontrolę i zrobimy to dzisiaj.
Kiedy ta kontrola się może odbyć?
Dzisiaj, zaraz.
Dzień dobry, Joanna Pęcherska z T V N-u z Uwagi. Dzień dobry, znamy się właśnie, to dobrze, bo nie wiedziałam, czy
Pamiętacie?
Oni wyrażają zgodę na publikację wizerunku.
Dobry.
Ale chciałam zadać kilka
Pytań. Chciałam zapytać, dlaczego panowie
Ale panowie nie będą odpowiadać na pytania.
Wy handlujecie jajami wylęgowymi.